Naszym kolejnym gościem jest Michał Małko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Michał jest studentem Uniwersytetu Ekonomicznego i osobą współodpowiedzialną za organizację tegorocznej, piątej już edycji Dni Podróżnika. Michał, co to za projekt?
Dni Podróżnika to projekt organizowany przez Klub Podróżników B I T. Dotyczy on prelekcji, które prowadzą znani i znani podróżnicy, którzy są i profesjonalnymi podróżnikami, i podróżnikami po prostu z zamiłowania.
Co ciekawego w tej edycji, kogo możemy się spodziewać?
W tej edycji swoją prelekcję wygłosi Jose Torres. Na temat, temat prelekcji będzie to po prostu Torresowe opowieści. To, o czym opowie, jest nawet dla nas w tej chwili tajemnicą, więc będzie to na pewno ciekawa opowieść. Następnym z ciekawych takich naprawdę przedsięwzięć tej, tej edycji, jest to piąta edycja Dni Podróżnika, będzie rozmowa z profesorem Ziółkowskim. On mieszka w Kolumbii, dlatego musimy połączyć się z nim przez Skype i będzie to pierwszy, ta, pierwsza taka próba w czasie Dni Podróżnika.
Brzmi naprawdę zachęcająco. E, powiedz, Dni Podróżnika organizowane są na Uniwersytecie Ekonomicznym, prawda?
Tak.
Ale czy to jest projekt skierowany do, tylko do studentów tej uczelni, czy mogą w nim udział wziąć wszyscy?
Jest to projekt adresowany tak naprawdę do, do wszystkich, nie tylko do studentów i nie tylko do studentów ekonomicznego, Uniwersytetu Ekonomicznego. Każdy jest tak naprawdę zaproszony, każdy, kogo interesuje tematyka podróżnicza i interesuje go spotkanie z ludźmi, którzy zwiedzili bardzo dużą część świata.
A co jeśli ktoś e, chce wziąć udział w projekcie, ale niestety nie pozwala mu na to plan zajęć? Macie na to jakąś radę?
Oczywiście dla każdej, dla każdej osoby, która ma wtedy zajęcia, a chciałaby uczestniczyć w projekcie, będą przyznawane zwolnienia rektorskie, tak żeby każdy mógł wziąć udział i pogłębiać swoje pasje.
Wiem też, że podczas zeszłej edycji na Facebooku organizowane były różne konkursy, można było odgadywać odpowiedzi na zagadki, wygrywać upominki. Czy teraz też przewidujecie takie zabawy?
Tak, oczywiście. Będą konkursy i na Facebooku, jak również w czasie imprezy. Na Facebooku na pewno będą konkursy w stylu zgadywania flag, dzięki którym osoby z największą ilością punktów będą otrzymywać jakieś nagrody. Natomiast w czasie trwania imprezy na pewno odbędzie się konkurs, który będzie polegał na odgadnięciu jakiegoś szczegółu, który był zawarty w prelekcji, ale niekoniecznie był mocno podkreślony.
No to zachęć teraz wszystkich studentów do udziału w waszym wydarzeniu i powiedz, dlaczego ta edycja będzie lepsza od poprzednich.
Zachęcam do wzięcia udziału w Dniach Podróżnika. Ta edycja będzie ciekawsza na pewno poprzez prelekcję odbywającą się z osobą mieszkającą w Kolumbii. Jest to też piąta i myślę, że będzie, edycja będzie ciekawsza, bo jest dłuższa od poprzednich. Są to trzy dni, nie dwa.
Dziękuję Ci bardzo, a Was zapraszam na Dni Podróżnika.